Cyklop przed nami, zbliża się.
Turbo Klop w dolnośląskim malowaniu, tak?
Powinien być biało-żółta fala.
No to mówię, dolnośląskie malowanie.
A jaki będzie? Może czasami się zdarzają Edwardy czerwone.
Dolnośląski. No wiesz, że to się
Ale tory rzeczywiście porażka. Fala.
Meksykańska.
Czy no tak? Nie, bo teraz
Ja mam lepsze na kopalni.
No weź się tak naprawdę.
Weźcie się tak.
Na kopalni masz lepsze?
Aha.
Ale to w jakim sensie lepsze?
No właśnie, w jakim sensie lepsze?
Więcej węgla na nich leży. Więc są bardziej warte.
Ja tam uważaj, żeby ten coś widać.
Za pół godziny punkt kulminacyjny 13:13.
O.
Za 15 minut w Szczakowej będzie.
Jakby tak miał postój techniczny w Balinie, wsiadajcie!
Do kabiny.
Wrócicie sobie Gagarem z Krakowa.
Teraz Zegarem, węglarka.
W węglarce.
Ej, C, węglarka.
To już będzie, Tatry już będą do Szczakowej dojeżdżać.
Pomyłka.
Więcej.
Jeszcze za 15 minut będzie.
Co? Klopik?
Mhm.
Ania, włosy.
Czerwony.
Dobrze.
Czerwony.
Kurwa, nie dolnośląski.
Piękny kibel czerwony. Mamy dolnośląski. Coś się przejaśnia.
Mówię, no dobra, na dwa trafienia jedna pomyłka może się zdarzyć.
Ładnie. Myślę, że jeszcze coś pokażę, Mechu.
Pomachaj.
Machaj.
A dlaczego ja?
Jedź takim czymś do Jeleniej Góry. Na trzeźwo nie ma szans. <laughs> Ale ładnie poszło.
No.
Ale któraś to wskakiwała kilka razy.
To!
EN71-005.
Bardzo ładny klopek.